Cześć, z tej strony Nasti i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o winnicy, a więc zapraszam do oglądania. Pokoje. Ja mieszkam w winnicy z moją ciocią Jody, a moi rodzice mieszkają w Srebrnej Polanie. Mam nadzieję, że na moją osiemnastkę, która będzie za parę dni, przyjadą. Tutaj widzimy otwartą stajnię. Jest ona bardzo ruchliwa. Zamkniętą stajnię pokażemy Wam w kolejnym odcinku. Oczywiście nie mogło też zabraknąć stoiska z przekąskami dla koników. Ja zawsze coś tam kupię. <laughs> Baronowa lubi bardzo dużo kwiatów, a więc mamy ich, jak widać, sporo. Tutaj mamy bibliotekę. Bardzo duża i ogromna. Na jej dachu jest kawiarnia, do której zaraz wam, Was zaprowadzę. Tak właśnie wygląda nasza biblioteka od środka i nie mogłoby zabraknąć tutaj wielkiego portretu baronowej. Kawiarnia wygląda naprawdę pięknie. Mamy widok na prawie cały Jorvik, w szczególności na farmę Steve'a. Mamy też duży plac i halę, którą już widzieliście. To by było już na tyle. Dziękuję za oglądanie.